Siemanko moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Jesteśmy właśnie z Karoliną nad jeziorem Sardine Lake i tak jak widzieliście w tytule, rozbiłem drona. Ale jak to się stało, no to zaraz wam opowiem.
Straciliśmy drona. O nie! Nie chciałeś ich znaleźć tam?
Nie wiem, wiesz co, mam zapasowy, zaraz założę. Ale ten, no, rozbiłem drona.
Co się stało, Tomek?
Wreszcie po paru latach. Bo nie zwróciłem uwagi, gdzie lecę.
No właśnie.
No i zobaczcie, co się stało. Wleciałem w to drzewo, tak jak właśnie widzieliście na filmie. I po pierwsze, złamałem to śmigło. Tutaj jest pęknięte. To jest pęknięte tutaj praktycznie całe, tak jak widzicie. To ma dziurę zrobioną. Coś uderzyło w jakąś gałąź czy w coś. A to całkowicie się urwało. Ale całe szczęście, gimbal jest cały. Nic się nie stało z kamerą. Widzę, że tam jest tylko parę paprochów, muszę ją przetrzeć i będzie spoko. Jakieś tam resztki trawy, liści na dronie, ale na szczęście ani się żadna noga nie złamała, ani ta kamera się nie zepsuła, bo to tak naprawdę najdroższe rzeczy i to by była trochę lipa, jakbym go zepsuł, bo nowy jest trochę drogi. Ale mam zapasowe śmigła właśnie tutaj, zestaw 4, więc założę sobie nowe i jeszcze wam coś ponagrywam. No i zobaczymy, czy działa, nie?
Warto spróbować. <laughs> I jakby się nic...
Ja nawet drona nie potrafię rozbić.
Jakby się nic nie stało.
Miałem trochę inny pomysł na ten odcinek, ale tak jak widzieliście, wleciałem w drzewo tym dronem. A dlaczego wleciałem, to wam zaraz pokażę. Bo te stare Maviki, te pierwsze właśnie, które wyszły w 2016, ja go kupiłem w 2017, nie mają czujnika z tyłu. Tak jak widzicie tutaj na dole ma czujniki, z przodu też ma czujniki i tak naprawdę jeżeli podlatujecie do czegoś z góry, to on się automatycznie zatrzyma. Jeżeli lecicie do przodu i coś stoi mu na przeszkodzie, on się zatrzyma, ale przez to, że nie ma właśnie czujników z tyłu, możecie w coś wlecieć. I my szliśmy z Karoliną, mieliśmy taki fajny pomysł, żeby nagrać całe intro z drona i ustawiałem go tak naprawdę do ostatniego ujęcia, gdzie mieliśmy właśnie przejść obok tej kamery i chciałem go jeszcze troszeczkę do tyłu cofnąć, był przy samych drzewach i przez to, że stałem pod takim kątem, to nie widziałem po prostu, że jestem tak blisko drzewa i cofnąłem go dosłownie chwilę i tylko było słychać Karoliny takie <gasps> Ja spojrzałem na tego drona, przeleciał właśnie przez kilka gałęzi, widziałem, że tam uderzał tymi śmigłami i spadł praktycznie na samą ziemię i w ostatniej chwili podniósł się jeszcze trochę, czyli tak naprawdę sam siebie uratował i wylądował w krzakach. Ale powiem wam, że już miałem taką myśl, że będę musiał po prostu kupić nowego drona. A najzabawniejsze jest to, że akurat jak to nagrywaliśmy, to szliśmy z Karoliną i rozmawialiśmy o tym, ile kosztuje nowy dron. I od razu jak tylko skończyliśmy tą rozmowę, to wleciałem w to drzewo i tak jak właśnie widzieliście na tym ujęciu, prawie go rozbiłem, dron wylądował i powiem wam szczerze, że do momentu, dopóki tak naprawdę go nie podniosłem, nie obejrzałem, to już byłem stuprocentowo pewny, że go rozbiłem i że tak naprawdę popłynę jakieś 1500 dolarów w tym momencie, żeby po prostu kupić nowego. Także jeżeli kupujecie właśnie takiego starszego Mavica z tej pierwszej serii, to pamiętajcie o tym, że on nie ma tych czujników z tyłu i trzeba być troszeczkę bardziej ostrożnym, jeżeli latacie. Ja tak naprawdę latam tym dronem już lekko ponad 3 lata, nie no 3 lata w tym momencie. I to była moja pierwsza sytuacja, gdzie tak naprawdę dopiero wleciałem w jakieś drzewo i prawie rozbiłem tego drona. Także mam nauczkę, będę na pewno teraz ostrożniejszy.
Z Karoliną ostatnio w ogóle rozmawialiśmy, bo Karolina myślała, żeby kupić sobie albo tego Mavica Mini, albo Mavica Air. I teraz co o tym myślisz, Karolina?
No właśnie zastanawiam się teraz, czy to kupić po tym, co się dzisiaj stało. Ale z drugiej strony fajnie, bo u mnie by były na pewno inne ujęcia, trochę więcej miasta. Także zastanawiam się jeszcze nad tym.
Nie no, te drony ogólnie są łatwe w obsłudze i tak jak widzieliście, no jest trudno go nawet rozbić bez tych czujników z tyłu. One są dosyć wytrzymałe i to chyba przez to, że głupi ma szczęście, dlatego nie rozbiłem go dzisiaj. <laughs> Właśnie chciałem wejść do wody, ale akurat jak tylko wsadziłem nogę do wody, to zobaczyłem tego węża tutaj.
No on tam był wcześniej.
One nie są groźne, ale to i tak zawsze może wam stracha napędzić, jeżeli się na przykład tego nie spodziewacie. Ogólnie jeżeli chodzi o wodę w tym jeziorze, to powiem wam, że nie jest jakaś super zimna, tylko przez to, że jest taki trochę pochmurny dzień, to nie ma słońca i jak się trochę dłużej postoi, to się robi chłodno. Ale są takie miejsca, gdzie są na przykład jakieś ciepłe źródła tutaj w tym jeziorze i jeżeli się wpłynie w takie miejsce, to jest naprawdę fajnie ciepło. No i tak to wygląda właśnie, tak jak widzicie, za mną piękny szczyt. Ostatnio pytaliście się mnie, co na przykład zabieram ze sobą do jedzenia nad jezioro, jeżeli jadę na przykład na cały dzień, czy tak przed pracą na parę godzin. Nie wiem, czego się spodziewacie, to nie jest nic specjalnego, no ale pokażę wam. Ja zawsze ze sobą mam parę pomarańczy. Dzisiaj akurat udało mi się kupić takie pomarańcze prosto z drzewa, bo przejeżdżaliśmy przez taką wiochę w Kalifornii i tam jest pełno farm, pól uprawnych. Do tego zawsze mam jakieś takie na przykład kabanosy, żeby mieć ze sobą jakieś białko. Beef jerky to podstawa. Ta torba akurat już jeździ ze mną dłuższy czas, bo to się nie psuje. To jest wysuszone mięso i to tak naprawdę dopóki nie będzie wilgotne, to temu się tak naprawdę nic nie stanie. Taka przekąska, którą ja na przykład bardzo lubię, to jest suszone mango. To jest takie zwykłe mango, bez dodatku żadnego cukru, ani jakichś tam polepszaczy smaku, niczego. Po prostu suszone mango sklejone w jeden taki wielki kawałek. Dosyć dobre. Karolinie też to smakuje.
Bardzo dobre jest, no.
Nie wiem, czy na przykład macie to w Europie. To jest taki Clif Bar. Firma założona chyba w Kalifornii, z tego co pamiętam. To są takie Nie, to nie są jakby takie batony energetyczne, ale one mają bardzo dużo cukru i tym podobnych rzeczy, także dostaniecie dobrego kopa po takim batonie. Bardzo słodkie, ale jeżeli na przykład idziecie w górach i spadnie wam trochę poziom energii, to takie coś można zjeść i powiem wam, że to szybko was podniesie. Niestety tutaj też już teraz nawiało dymu i pewnie niedługo będziemy się zbierać, bo nie ma sensu wdychać tego. Ja już nie mogę się doczekać, kiedy te pożary się skończą i będziemy mieli normalne, czyste powietrze, tak jak wcześniej, bo to jest po prostu trochę denerwujące, no ale nic na to nie mogę poradzić. No ale widzicie, jak to wygląda. No i dobra, moi drodzy, myślę, że to wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, bo ja idę do pracy, a Karolina ma tam jakieś biznesy do pozałatwiania w Reno.
Zapraszam do subskrybowania kanału Tomka i oczywiście też zapraszam do mnie na kanał The Amerykanka i dziękujemy Wam bardzo za oglądanie tego odcinka.
Także nie zapomnijcie zostawić łapki pod tym filmem i trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Boom, boom, there's a knock at the door, but don't freeze in your tracks. It's that chance that you've been waiting for. It's the light coming through the cracks. And when life shows an open door, come on, step through. A chance.